Krzysztof Bosak ostre słowa na temat ministra Szłapki.
Panie marszałku, te sobotnie marsze w sprawie migracji, raczej przeciw masowej migracji, manifestacje, okej, zwał jak zwał, były one bardziej troską o bezpieczeństwo czy cyniczną grą polityczną opartą o szczucie i podsycanie nienawiści, cytuję rzecznika rządu Adama Szłapkę.
Bardziej manifestacje. No, rzecznik rządu to by się mógł zająć podaniem prawdziwych danych o migracji w Polsce, mielibyśmy z niego jakiś pożytek. Manifestacje były wyrazem sprzeciwu obywateli wobec źle prowadzonej polityki migracyjnej i źle prowadzonej polityki ochrony granic. Nie zgadzamy się na to, żeby nasi funkcjonariusze i żołnierze byli żywymi tarczami dla e, bandytów, którzy z nożami atakują naszą granicę, przekraczają nielegalnie. E, jeżeli rząd nie chce, żeby funkcjonariusze i żołnierze strzelali, może niech przestanie im wydawać broń, bo strata broni na służbie jest zagrożeniem dla żołnierza, dla obywatela i dla wszystkich, którzy są dalej. Może niech wyśle rząd tam swoich urzędników albo zapaśników, jeżeli chcą, żeby się z nimi przepychać. Natomiast na terytorium kontrole prowadzone w firmach wskazują, że w każdej praktycznie firmie, gdzie zatrudnieni są cudzoziemcy, są nielegalni imigranci. Nasze państwo, dokładnie tak samo jak Francja czy Anglia, utraciło zdolność obsługi ruchu migracyjnego i kontroli, kto tutaj jest legalnie, a kto nie. Dlatego trzeba przykręcić kurek dla legalnej imigracji, zacząć weryfikować tych, którzy tutaj są i powiedzieć sobie wreszcie, na jakich chcemy zasadach. No bo w ten weekend mamy kolejną sytuację, że jakiś Kolumbijczyk nożem w Radomiu próbował zabić Polaka i to jest potwierdzona informacja przez policję, która została podana wczoraj wieczorem. My się nie, my się nie zgadzamy na to, że będziemy, że będziemy mieć co kilka dni takie newsy.
Mm, tylko
Tutaj śrubokrętem wydłubał oczy, tu gwałcił, tu zabił, tu tulipanem, tutaj nożem. Nie zgadzamy się na to.
to najpierw